Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj food haul z Lidla. Nieduży, ale nagramy sobie, żeby wiecie, żeby wszystko było, bo lubimy takie filmy, umówmy się. I ostatnio mówiłam, że dosyć mam tego, dosyć mam zakupów, dosyć mam food hauli i wszystkiego, co z tym związane. I tak jest, ale i tak zakupy spożywcze, wiecie, trzeba robić, tutaj nie ma zmiłuj. Więc przybywam, mam dwie reklamówki, także no tak jak mówię, nie jest tego dużo, ale zawsze coś, więc e, pokazuję Wam. E, I jeszcze tylko przyniosę, słuchajcie, zgrzewkę z napojami, sekunda. I od tego sobie zaczniemy, czyli zobaczcie, czteropak Pepsi, tutaj mamy e, jeden litr, czyli każda butelka jest litrowa i taka forma, czyli właśnie litrowe takie butelki najlepiej się u nas sprawdzają. Mam paragon, już Wam mówię, cena za całość dwieście pięćdziesiąt osiem czterdzieści dziewięć. Zaraz Wam powiem, dlaczego tak drogo. I słuchajcie, były tutaj jeszcze w tych zakupach trzy takie słodkości secret boxy. Takie z Milki dla dzieciaczków, ale Nadeńka już, słuchajcie, wzięła, zabrała, nie ma, <laughs> także tego Wam nie pokażę. Wzięłam, kochani, tulipanki i właśnie w tym odcinku nie będzie cen jednostkowych, będzie ta jedna główna kwota, dlatego że mnie to rozprasza, Was też to gdzieś tam zaczęło już wkurzać, że ja po prostu po tym paragonie tak świdruję, także tyle zapłaciłam i po prostu pokazuję Wam po kolei, co tutaj jest. Wzięłam siedem tulipanów. Były też te większe bukiety, ale uznałam, że nie, po prostu teraz taki mniejszy, bo tamte duże, tam jest chyba dwadzieścia pięć sztuk, ja muszę rozbijać na dwa wazony. I potem, wiecie, tych tulipanów jest tak dużo. A te dam w jeden, będą pięknie zdobiły nam komodę albo stół. Jeszcze zobaczę. No i zobaczcie, Nadunia tym razem wybrała takie śliczne fioletowe. Także mamy tulipanki. Mam cztery takie wody. Yy, miałyśmy ten mały taki wózeczek, wiecie, dziecięcy, więc nie napchałam tam zbyt wiele i tak już był z górką, więc cztery takie wody. Naduśka moja jest fanką właśnie tej gazowanej wody. Ja po prostu nie wiem, mam wrażenie, że bąbelki mi nosem wychodzą, ona tak ją lubi, że to jest, mówię Wam, hit, więc cztery buteleczki takiej wody. Mam pieczywo i jestem gapa, bo nie wzięłam, słuchajcie, dzisiaj swojego woreczka ym, na pieczywko, a mianowicie takiego oto. Dostaniecie w moim sklepiku, link Wam tu wyjedzie i zostawiam Wam również bezpośredni na dole. Także zapomniałam, po prostu zapomniałam ze sobą zabrać, wiecie, wszystko szybko, bo jechałyśmy z Nadeńką na zajęcia. No i w Lidlu mówię, no nie, ale to nic, wzięłam te papierowe torby. W ogóle w tych papierowych torbach, jak na przykład macie już czerstwe pieczywo, w nich idealnie można przechowywać kawałki pieczywa i suszyć. Ono, wiecie, idealnie nam wyschnie i później macie na bułkę tartą, bo w tych właśnie torbach nie pleśnieje, więc te torby też można wykorzystać jakby coś, oczywiście. No, a przechowywuję pieczywko właśnie w tych lnianych moich workach i mam tutaj chlebek na maślance bodajże.
I zwykłe kajzerki, moja Nadeńka lubi je najbardziej, niestety. Czekajcie, jakoś tak będę to odkładać, żeby to miało sens. I teraz z rzeczy, które muszę szybko wrzucić do zamrażarki, to tak, trzy lody śnieżki. E, moja Nadunia chciała, czyli te takie, wiecie, oldschoolowe. I jeśli chodzi o lody, to jeszcze, słuchajcie, dwanaście sztuk takich fajnych, malutkich. To są mini, zobaczcie, takie lody na patyku. One są fajne, nie za duże, więc się człowiek naraz nie zasłodzi. E, więc dobrze, ja te lody, moi drodzy, chowam. I możemy lecieć dalej. Wzięłam roszponkę, bo tak myślę, że w któryś dzień zrobię tortillę właśnie z roszponką, z pomidorami, z papryką, z kukurydzką, z kurczakiem podsmażonym w gyrosie, w przyprawie gyros. Do tego sos czosnkowy. My takie bardzo lubimy, więc w któryś dzień na pewno coś takiego u nas wjedzie na jakąś kolację. Dlatego roszponka niech leży i czeka. Tutaj nasze ukochane włoskie wędliny, no po prostu ja, ja kocham, przepadam i naprawdę znikają u nas w mgnieniu oka i te są najlepsze, zdecydowanie te nam najlepiej smakują. I to jest ta Lidlowa seria Italiamo, czyli wszystkie te włoskie rzeczy właśnie z tej serii. No i ta wędlinka, tutaj mamy trzy różne i kocham, uwielbiam. I jest Nadeńka ze swoją hulajnogą, tak?
Hejo.
Mama nagrywa food haul. I kolejna woda.
O, to chyba ciekawe.
Ciekawe, no. Kolejna woda. I dalej mamy, kochani, cztery banany i wzięłam te pojedyncze. Pamiętajcie, żeby te pojedyncze też kupować, bo one później, no, wiecie, trafiają na śmietnik tak naprawdę. A zobaczcie, wszystko z nimi w porządku, więc yy, jakby nie ma problemu. Yy, także bananki. Tutaj mam trzy chupa chupsy. Czekajcie, jakiś włos na rękawie. E, trzy chupa chupsy truskawkowe, bo moje dziecko tylko te je.
Co ty powiedziałaś?
<laughs>
Co ty powiedziałaś?
Co ty powiedziałaś?
Co ty powiedziałaś?
To moje.
Co ty powiedziałaś?
I kolejna rzecz, frankfurterki z szynki, więc proszę bardzo. I przechodzimy sobie do kolejnej torby. Tutaj chyba już niewiele jest z tego, co kojarzę. Także dzisiaj, tak jak mówię, szybki ten food haul, ale jednak. No właśnie, to jest prowodyr wszystkiego, czyli tej dużej kwoty za te zakupy. Uwaga, dla widzów osiemnaście plus. Jack Daniels. O, chyba lizaczek pękł do końca. Tak, nie? Okej. <laughs> Okay. Jack Daniels litrowy, więc no tak jak mówię, on tutaj zrobił koszta.
Ta połówka mi spadła na ziemię.
Woda, płatki do mleka, cornflakes na deńki ulubione.
Już nie chcę lizaka, dziękuję. Mogę odłożyć to?
Możesz odłożyć, jasne. No, tu nie ma worka na śmieci, zaraz mama włoży. Nadusia tylko je, słuchajcie, lubi. W ogóle to jest jakaś akcja odbierz nasiona, ratuj pszczoły. Trzeba się zarejestrować gdzieś na stronie i, i się, wiecie, odbiera saszetkę Z nasionkami można zasiać taką malutką łączkę dla pszczółek. Fajna sprawa, bardzo fajna akcja. Kiedyś pamiętam, takie torebki z nasionkami były przy jakichś produktach. Być może, że też przy tych płatkach, nie wiem, nie pamiętam, ale były już, nie trzeba było nigdzie się rejestrować. I ostatnia rzecz. Tam, ta, da, dam, Nadusia wybrała sobie książkę o panu Tralalińskim Julian Tuwim, tak? Nasze fajne rymowanki my uwielbiamy. Także, kochani, będziemy sobie czytać taki piękny wierszyk, śmieszne, fajne ilustracje.
Poka.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Poka. O.
<laughs> Tak? No. Nasza naprawdę biblioteczka to już pęka w szwach.
Na przykład, na przykład facet ubrany na kobietę.
Na przykład. Więc, no ale Nadusia codziennie, codziennie jest u nas czytanko, więc musi mieć dużo książeczek. Tu nie, nie wyrzucaj, myszko, ja zaraz dam worek na śmieci i będziemy...
Mogę wygląd? Gdzie
Także, kochani, wszystko. Takim, tak jak mówię, mały, skromny, ale jednak food haul. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Tym razem mój ukochany Lidl, nie Biedronka. E, dobrze, i co? Ja Wam dziękuję pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście tutaj ze mną czas.
Dajcie łapkę i subskrypcję i pa.
<laughs> Dajcie łapki, subskrypcje i pa. No niech tak będzie. Pa, pa.
Pa, pa. Nara.
When we wake, hear the birds and see the sun.